Czas na tanie i dobre kosmetyki. Świetne toniki, które podbiją działanie kolejnych etapów pielęgnacji, termoochrona do włosów za grosze, gadżety, a nawet i perfumy, które pachną drogo, a kupicie je w Biedronce. Witajcie w Krainie Składów! Przygotowałam dla Was zestawienie pełne tanich i dobrych produktów, które kupicie w sklepach typu Rossmann, Hebe, a nawet i Biedronka. Będzie też jeden online, z którego zrobimy mini haul zakupowy. A zaczniemy od sprayu termoochronnego firmy Marion. To taki zapomniany hit. Kiedyś miała go chyba każda włosomaniaczka. Możecie napisać, czy wy też. Tani, lekki, dodaje włosom blasku i przy okazji ułatwia rozczesywanie. Skład, bez zaskoczeń, jest silikonowy. Ale dość wyjątkowo jak na tego typu produkty nie zawiera wysuszającego alkoholu. Ma za to glicerynę. A warto wiedzieć, że silikony w pielęgnacji włosów są przydatne, bo dobrze zabezpieczają łodygę i są przy tym komfortowe w użyciu. Takie produkty jak ten polecam jednak stosować tylko na długości i jeszcze same końcówki można dodatkowo zabezpieczyć kolejnym treściwszym olejkiem. Dzięki temu nie będą one wymagały tak częstego podcinania. Niestety, jak już końcówka się rozdwoi, to najlepiej ją obciąć, bo zniszczenia pną się do góry i wykruszają włosy. To często powód utknięcia na jednej długości podczas zapuszczania. Jeszcze w kategorii takich ochronnych produktów to z tej samej firmy mam odżywkę dwufazową bez spłukiwania. I jest super! Pachnie morelami albo brzoskwinią i zawiera między innymi lekkie silikony, hydrolizowane proteiny ryżowe, biotynę, naturalne oleje w niewielkiej ilości oraz witaminę A. Odżywka dodaje moim włosom blasku, ułatwia rozczesywanie, delikatnie wygładza i jako jedną z niewielu mogę używać też na suche włosy. Zwykle takie odżywki robią mi na sucho strączki jak makaron, a ta po prostu uklepuje odstające włoski i je odświeża. Tylko, co bardzo ważne, trzeba pamiętać o wstrząśnięciu przed użyciem, bo inaczej pół produktu będzie Wam sklejać włosy, a później nie będzie robić nic. Dlatego te fazy trzeba połączyć właśnie poprzez wstrząśnięcie. Przy okazji, jeśli macie cienkie włosy, to możecie spróbować najpierw psikać takimi odżywkami na szczotkę. Wówczas też działają, ale będą jeszcze lżejsze. A jak już zahaczyliśmy wcześniej o obcinanie włosów, to chcę pokazać coś na granicy polecenia i nie. Czyli takie nożyczki z Rossmanna. I ech, z jednej strony polecam mieć coś takiego, bo czasem widzimy rozdwojone końce i można je od razu obciąć. Sama mam te nożyczki już ponad pół roku i wiem, że mi nie zaszkodziły, no bo miałam badane włosy i końcówki wyglądały bardzo dobrze. Ale jeśli możecie pozwolić sobie na coś lepszego, to na pewno warto. Moje włosy są cieniutkie, obcinam dosłownie same końce, więc dają radę. Ale im grubsze włosy, tym pewnie gorzej się sprawdzą. W każdym razie na pewno lepiej mieć takie nożyczki i używać ich tylko do włosów, niż ciąć je byle czym. Tępe ostrza mogą niestety miażdżyć i urywać końcówki. Tak więc mimo że to nie jest idealne rozwiązanie, to lepsze niż nożyczki do papieru.
A skoro już przyczepiliśmy się do tego włosowego tematu, to jeszcze w nim zostańmy, bo kolejny świetny kosmetyk w dobrej cenie to maska glinkowa do skóry głowy od Bibio. To działa jak peeling. Wyjątkowo skuteczny peeling. Jak pewnie wiecie, mam Ł Z S, czyli łojotokowe zapalenie skóry głowy. To wiąże się z tym, że często swędzi mnie skóra, włosy szybko się przetłuszczają, a w gorszych sytuacjach pojawia się łupież tłusty czy nawet rany. Ogólnie nic fajnego. I ciężko znaleźć kosmetyki, które mi pasują. A ta maska pasuje i to bardzo! W jej składzie znajduje się między innymi wspomniana glinka, którą moja skóra uwielbia. Do tego ekstrakt z rozmarynu, lnu i szałwi oraz kompleks nawilżający. W praktyce produkt pomaga mi oczyścić skórę głowy, ogranicza swędzenie, odświeża i wyraźnie zmniejsza przetłuszczanie. Przy nim moje włosy mogłyby pewnie wytrzymać bez mycia nawet i za trzy dni. A muszę myć codziennie, więc to jest znacząca różnica. Mimo wszystko nie przetrzymuję skóry, bo to midrze się dzięki temu reguluje. Jest wręcz przeciwnie. Jeśli na siłę wydłużamy czas między myciem, to mikroorganizmy szaleją i sytuacja tylko się pogarsza. Skóra potrzebuje codziennie, więc jest codziennie. Aż jestem ciekawa, jak często wy myjecie włosy. Pewnie będę zazdrościć. Przejdźmy jednak do pielęgnacji twarzy. Mam tutaj fajną nowość, czyli tonik od Eveline Cosmetics. W jego składzie znajdziemy trzy źródła witaminy C, dwie stabilne pochodne oraz ekstrakt z aceroli. Do tego odrobina niacynamidu, pantenol i wyciąg z awokado. I niby tylko tonik, a sprawdzi się w wielu przypadkach. Na przykład jeśli chcecie podbić efekt glass skin, to rozświetla skórę i delikatnie poprawia jej koloryt. Jeśli zależy Wam na podbiciu działania kremu z filtrem, to też jest super, bo wszystkie wymienione wcześniej składniki potrafią podbić jego działanie. Same filtrami nie są, ale działają antyoksydacyjnie i ograniczają powstawanie przebarwień. A jeśli macie skórę tłustą i skłonną do uczucia obciążenia, to taki tonik możecie zastosować jako serum. Też da radę. Jest leciutki, ale skuteczny. Przypomina mi bardzo esencję z maseczek w płachcie. Może kojarzycie, że podobnie było też w przypadku różowego toniku. On jednak zawierał kompleks z peptydem miedziowym i kwasem hialuronowym. Różowy lepiej nawilża i delikatnie wygładza, a ten nowy rozświetla. Oba jednak potrafią wesprzeć skórę z przebarwieniami po wypryskach, czyli takimi świeżymi różowymi plamkami. Chociaż wydaje się, że na takie przypadki witamina C jest lepsza, to peptyd miedziowy też wspiera regenerację i potrafi wyciszyć takie zmiany. Oba toniki są też świetną bazą pod resztę pielęgnacji i za takie pieniądze nie kojarzę lepszych. Pokażę Wam też, co zamówiłam sobie ostatnio w ich sklepie internetowym. Wrzuciłam do koszyka mnóstwo kosmetyków i jeszcze dostałam kilka gratisów. Na przykład zamówiłam sobie brązowy tusz do rzęs, bo szczerze, to jest najlepszy tusz, jaki miałam.
To moje czwarte albo piąte opakowanie, bo jest prześliczny, nie szczypią mnie po nim oczy, nie osypuje mi się, ani nawet nie rozmazuje. No uwielbiam go i przy moich jasnych włosach wygląda dużo lepiej niż czarne. I sam był w promocji, a dostałam do niego jako gratis kredkę wodoodporną w wybranym kolorze. Je akurat też uwielbiam, bo są mięciutkie, mocno napigmentowane i bardzo trwałe. Cały czas je noszę. Tylko wciąż trafiają się osoby, które nie wiedzą, że je się temperuje. Więc jak coś daję znać, żebyście nie próbowali ich wykręcać. Mówię już o nich któryś raz, a i tak za każdym trafia się ktoś z miną zdziwionego Pikachu, że to nie są kredki automatyczne. Ale spokojnie, wystarczy mieć do nich najzwyczajniejszą temperówkę. Albo ostrzynkę, albo strugaczkę. Zależy, z jakiego jesteście regionu. Poza tym wybrałam sobie tonik, piankę dla męża, jakąś bazę pod cienie, odżywki do włosów, maseczki do twarzy, pomadkę, olejek do ust i jeszcze jakieś tam rzeczy i dodatkowo dostałam serum. Więc za trochę ponad dwieście złotych, no bo nie wykalkulowałam co do złotówki, uzupełniłam sobie jakieś trzy czwarte kosmetyczki makijażowej i pielęgnacyjnej. Naprawdę sprawdzajcie sklepy producentów, bo to się bardzo opłaca. Obiecałam, że będą tanie i piękne perfumy. I chyba nie uwierzycie, ale prawdziwą perełkę można znaleźć za około dwadzieścia pięć złotych nawet w Biedronce. Mowa o pani Walewska Sweet Romance. Wiem, że ta marka kojarzy się ze starszymi paniami, ale dajcie temu zapachowi szansę. Jest po prostu śliczny. Czuję w nim głównie grejpfruta i coś jak świeże pranie. Pachnie czysto, dziewczęco i drogo. Na mojej skórze i ciuchach utrzymuje się też bardzo długo, szczególnie jak na tak świeży zapach. Jest też wyczuwalny przez otoczenie i daje efekt, jakbyście mieli na sobie nowe ciuchy i dopiero wyszli spod prysznica. Jeśli kojarzycie te perfumy, to one są w bardzo podobnym klimacie. To nie są klony, ale jest duża szansa, że jeśli je lubicie, to również te różowe Wam się spodobają. Moim zdaniem nawet te tańsze są lepsze i utrzymują się na mnie dłużej, ale to akurat kwestia indywidualna. Jeśli chodzi o inne zapachy pani Walewskiej, to też warto powąchać, aczkolwiek one są już zdecydowanie bardziej retro. Mogę polecić jeszcze białe, jeśli szukacie typowego zapachu mydła. Dosłownie takiego białego mydła w kostce. One są identyczne. Ale wciąż taka jakość za około dwie dyszki, no to jest jakiś kosmos. Myślę też, że w tym sezonie przydadzą się jeszcze dobre kremy do rąk. I na pewno mogę polecić Ziaja Naturalnie Pielęgnujemy. Skład jest dość prosty, bo to głównie emolienty, w tym olej rzepakowy czy trochę masła shea i nawilżająca gliceryna. Jest jednak na tyle dobrze skomponowany, że od razu pozostawia skórę aksamitną w dotyku. Jakbyśmy mieli takie leciutkie, kremowe rękawiczki ochronne, ale nie jest przy tym uciążliwy. Ja na przykład nie cierpię, jak kremy wydają się mokre. Ten na szczęście taki nie jest. Natomiast jeśli potrzebujecie czegoś cięższego, regenerującego, na przykład jako produkt na noc, to świetny jest Cien z Lidla. On jest akurat bardzo treściwy i jak popatrzycie na skład, to wydaje się, że tam niemal nic nie ma. A jest wystarczająco, szczególnie dla takich bardzo szorstkich dłoni. Mamy w nim nawilżającą glicerynę oraz sporo kwasów tłuszczowych czy emolientów, które wspierają barierę hydrolipidową. Krem nie jest też perfumowany ani barwiony, to sam konkret. Z tego co wiem, to lubią sięgać po niego starsze osoby, bo dojrzała skóra często lubi się z takimi niemal maściowymi formułami. A do takiej jesienno-zimowej torebki przyda się jeszcze ochronna pomadka do ust. Ostatnio ciężko znaleźć coś dobrego, szczególnie w sztyfcie. Obraziłam się na Isanę, bo większość zaczęła robić się jak świeczka. A z kolei klasyczna Alterra trochę mi się znudziła, więc kupiłam Balea Happy Vibes. I ona jest jak te z Isany, ale sprzed paru lat. Dosłownie jakby wyjechały z tej samej fabryki. Pomadka łatwo rozprowadza się na ustach, a jej zapach przypomina gumę balonową. W składzie znajdziemy przede wszystkim naturalne oleje i masła roślinne oraz wosk pszczeli. Tak więc to taka typowa pomadka, żeby ochronić usta przed mrozem. Dokładnie tego szukałam. A po drodze trafiło się parę pomadkowych wpadek. Ble. Za to z kolejnych fajnych rzeczy opaska. Kiedy ją założyłam, mąż powiedział, wyglądasz jak pieróg. Więc możemy powiedzieć, że to diadem pierogowej księżniczki. A to tylko jedna z zalet. Opaska jest w całości pokryta materiałem i tego właśnie szukałam. Zawsze nosiłam klasyczne opaski, które albo miały nieprzyjemne ząbki, albo klejone zakończenia, które szybko psuły się pod wpływem wody. A ta jest dostosowana do używania podczas pielęgnacji, więc nic się z nią nie dzieje. Wiem, że są jeszcze takie opaski, które przekłada się przez głowę, ale mi akurat w nich niewygodnie, więc daję znać, że w Rossmannie jest jakaś alternatywa. No i halo, kto nie lubi pierogów? A Wy znaleźliście ostatnio jakieś tanie perełki? Czekam na Wasze komentarze. A kto ma skórę? Łapka w górę! Dziś się z Wami żegnam. Buziaki! Pa!